Ćwierć wieku nasi dostawcy, my oraz nasi kontrahenci współpracujemy, aby dostarczać naszym klientom jak najwyższą jakość pod marką ESTELLA.
Każdego dnia produkujemy do 2000 kompletów pościeli, co w roku nam daje prawie 400 tysięcy kompletów. W ciągu roku wprowadzamy na rynek do 240 unikatowych wzorów w dwóch kolekcjach: wiosna-lato i kolekcja jesień-zima. Produkty ESTELLA znajdują swoich odbiorców na całym świecie, od Tokio po Nowy Jork.
Celem naszej pracy codziennej, bo tak naprawdę o tym mówimy, jest to, żeby przynosić ludziom jakość, którą mamy tutaj na co dzień w relacjach. Nie mówimy o murach, o magazynach, o biurach, o produkcji, maszynach, komputerach czy serwerach, tylko mówimy o ludziach. I myślę, że klienci to czują, klienci to widzą, nie tylko dotykając naszą pościel, nasze prześcieradło, codziennie w nim śpiąc, ale generalnie to, co w nas jest, czyli szacunek, czyli jakość, czyli głębokie relacje wsparcia, przekłada się na to, jaki produkt oferujemy naszym klientom.
Myślę, że relacje, które zbudowaliśmy wewnątrz firmy, jesteśmy w stanie przełożyć na nasze relacje pomiędzy firmą ESTELLA, jak i naszymi kontrahentami.
Modele każdej kolekcji tworzone są u nas na miejscu, na produkcji. Pracują ludzie, którzy wkładają mnóstwo serca, zaangażowania oraz dokonują wszelkich starań, żeby każdy model był wyjątkowy. Przez to, że jest to praca ręczna, przekłada się to na kontrolę jakości na każdym etapie produkcji danego modelu. Dzięki temu klient otrzymuje towar najwyższej jakości, ponieważ jest on sprawdzony przy każdym etapie produkcji.
Widzę, jak nasi klienci, kupując nasze produkty, po ciężkim dniu pracy kładą się do łóżka spać. Wstają rano wypoczęci, z uśmiechem na twarzy i ten uśmiech towarzyszy im przez cały dzień.